Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj już jeżdżę chwastownikiem w tym lubczyku sadzonym na jesieni. Głównie chodzi o to, aby zlikwidować chwasty oraz zruszyć tą ziemię przed podredlaniem, ponieważ będę podredlał to tym ekopielnikiem wraz z podsiewaczem nawozu. I tak jak już wspominałem w poprzednim filmie, to będzie jedna dawka nawozu na raz dana, już nic więcej nie będziemy tutaj rozsypywać w tym lubczyku. Później będziemy ewentualnie go dokarmiać dolistnie jakimiś odżywkami, ponieważ nawet rozsiewając nawóz po całości i tak ten lubczyk z całości by nie skorzystał, ponieważ nam sporo obsuwa się na kopcach, a tutaj wysypie bezpośrednio na kopiec oraz tu ładnie zaredli. Z tyłu przywiesimy taką belkę, żeby ładnie spłaszczyła ten kopiec. Jeżeli chodzi o napięcie zębów, to jest na tym środkowym poziomie. I też nie mogę iść tak szybko jak w przypadku melisy, aby nie połamać tego lubczyku. On już jest dość spory. Ogólnie to mieliśmy czekać, aż ta ziemia przeschnie, ale wszystko nam się zgrywało w czasie, a teraz znowu popadało delikatnie w nocy wczoraj, więc stwierdziliśmy, że już nie ma za czym czekać, bo ten lubczyk już potem będzie większy, to też już nie bardzo. A zaraz wam wyjdę i pokażę, jak on wygląda. Tak, no jest sporo chwastów jeszcze, takich mniejszych. A tak już wygląda lubczyk. Już tu powychodził ładnie. Jeszcze gdzieniegdzie wychodzi. Jak mówię, no, dość sporo czyści nam tych chwastów drobnych, a jak zaredlimy, to już ich w ogóle nie będzie. A tak to tu nie wiem, czy będzie widać na kamerze, jak on wyrzędował już po całości. Tu jest, wiadomo, mniejszy trochę, no ale tu gdzie prędzej wyszedł, to jest dość spory. Tutaj jest pole po kukurydzy. Tam zresztą też, tylko tam było już uprawiane bezorkowcem. Wydaje mi się, że po tym bezorkowcu trochę mniej chwastów wyszło, tylko on był też trochę później sadzony tam, więc to może wynikać też z tego względu, że już chwasty tak szybko nie odbiły, bo no już nie było takich temperatur. No ale po bezorkowcu no trochę więcej jednak było tych resztek, trochę się tam przypychało. No lubczyk ogólnie idzie bardzo ładnie.
No, jedyne co to będzie pewnie trzeba na jednoliścienne tu opryskać. No. No, miejscami to wszystko zależy, jak on był wsadzony, bo tutaj jest na przykład już dużo większy. No i to też zależy, jak był głęboko zaredlony. A też chodzi o to w tym zruszaniu, żeby napowietrzyć tą ziemię i tu odkryć, gdzie się dopiero przebija. O, tu znowu następny, jak widać on dopiero wychodzi. No i ten chwastownik nie łamie tego lubczyku, bo się trochę baliśmy, że może połamać, ale wiadomo, tam jedną sztukę na kilka pewnie uszkodzi, no ale już też nie przesadzajmy. A pole też wygląda w miarę czysto. Tylko go właśnie zaredlimy, damy nawóz i oby tylko pogoda w tym roku dopisała, no bo to jest sadzony z tego względu, że mieliśmy trochę sianego na wiosnę. To tak wyrósł, że się nadał tylko do przesadzenia. No i zobaczymy, jak to wyjdzie z tego sadzonego wydajność. Tam jest pół pola wsadzone, no i pół zasiane. To będzie od razu porównanie, jak to wychodzi. No, przy sadzonym są dużo większe koszty. Wiadomo, no, przygotowanie sadzonki. Potem cztery osoby muszą być na sadzarce. No ale na jedno pole i tak będę wsadzał w tym roku lubczyk, ponieważ no tam jest no, nierówna ziemia na tym polu, a tam też nie ma deszczowni, więc trzeba tam wsadzić, bo tam jest miejscami glina, górki, dołki, trochę piachu, trochę takiej równiejszej ziemi. Więc no będzie musiał być z tego względu tam wsadzony. I on będzie tam od razu po pszenicy, więc w miarę szybko, mam nadzieję, się uda. Zobaczę, może nagram podredlanie, może nie, nic nie obiecuję. Dużo też zależy, jak to będzie wyglądało z czasem. I nie wiem, czy ja to będę robił, czy tata.
Tu jak widać miejscami jest trochę większe zachwaszczenie. Tam tak samo było od strony torów. Ale jak widać chwastownik bez problemu sobie radzi. Wiadomo, te takie większe to zostaną, ale to już redło dokończy. I miejmy nadzieję, że obejdzie się bez gracowania. Lubczyk też jak już będzie większy, to już nie będzie dopuszczał światła pomiędzy redliny, więc te chwasty nie będą miały możliwości wzrostu. A mam nadzieję, że teraz się właśnie rozpogodzi i naprawdę szybko ruszy. No i tutaj też zrobiliśmy poprzyczę. No bo chodzi o to, żeby z opryskiwaczem mieć możliwość manewru, żeby nie trzeba było składać lancy. I głównie też chodzi o to, że przy kopaniu na tamtym polu też jest dookoła na dwanaście, re, dwanaście redlin, tak, trzy sadzarki. Będzie dużo nam łatwiej przy kopaniu, nie będzie trzeba przeskakiwać przez te kopce, najpierw wykopiemy dookoła. Dużo łatwiej też będzie obcinać. No tu już też jest w miarę równa ziemia na tym polu, ale tutaj jest tak, są takie miejsca, że strasznie woda podchodzi i gdzie naprawdę wydaje się, że bez problemu idzie przejechać, to po prostu zaciąga. Czy to ciągnik, czy opryskiwacz. Też melioracja idzie i tam właśnie na tym polu jest u nas studzienka na polu i jest chyba najniżej położony też punkt i cała woda spływa zazwyczaj. Nieraz była taka sytuacja, że no nie wymusiliśmy tam dość sporo wokół tej studzienki, bo no nie dało się podjechać, bo od razu kombajn wpadał.
Też tu już wyzbieraliśmy kamienie. No, żeby już bo chwastownikiem to by trochę przysypało, potem by się zaredliło, a tu naprawdę było dość sporo. A później to są problemy właśnie, czy w kombajnie gdzieś wpadnie. Zresztą przy podredlaniu też było sporo takich większych, powychodziło, a to nie sztuką jest zgiąć czy urwać coś. Więc my co roku wszystkie pola zbieramy bardzo dokładnie. No. Także myślę, że to wszystko w tym odcinku. Jeżeli dotrwał ktoś do końca, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz komentarza. Także trzymajcie się i do następnego, cześć!